A my idziemy powoli na spacerek, także pokażemy wam dalsze nasze przygody.
Rodzinka cztery plus jeden. Witamy, witamy.
Dotarliśmy do skrzyżowania. Do centrum jest prosto. Marina prosto, no to dobrze idziemy. Prosto, zobaczymy, może jakąś miejscówkę fajną złapiemy. Gdzieś pan już zagląda. Już sobie myślę, ale to ja bym wolała z widokiem na morze jakoś.
No wszędzie tutaj są sowy.
Tylko oni tu nie mają widoku za bardzo.
No właśnie.
Wszędzie pokoje. Ładnie. I tu jakaś konoba Istriana. Ciekawe, jakie recenzje ma. Blisko nas w sumie. I są ludzie. Sporo nawet. Wiecie co, jest godzina dziewiętnasta trzydzieści, a pies nam sapie, bo jest dwadzieścia osiem stopni. I martwił się jeden z naszych widzów, Michał Ujma.
Tak, tak. No,
Tak, żebyśmy uważali na upały.
no czuć dzisiaj już zaczynają się te upały.
No, pan pisał, że w Promajnie trzydzieści sześć dzisiaj. No to jest dwadzieścia osiem w tym momencie. Coś tam jedzą. No proszę, Polacy.
Proszę, to my jesteśmy sami tutaj.
To jest drudzy Polacy, O L.
Gdzie? Opole.
Jakieś opolskie.
Tak.
Sporo Polaków jest, nie spodziewałam się. Myślałam, że wszyscy to tam głównie na Makarską.
Tak.
Do Makarskiej w sensie.
No ja też myślałem, jak na, na początku jak się rozglądałem, to nie było dużo polskich aut.
Węgry.
No jednak jeśli popatrzę na Makarską, to jest różnica. To na środku postawili kompas.
A tu my jesteśmy w centrum. Widzisz?
Tak.
Centar tam pisze. To jest centrum.
No jesteśmy na kompasie.
Gdzie?
No tu jest kompas. Widzisz?
Mhm.
No, tu już literki nie ma. O tu nie żartuj, automat na chleb. Patrz.
Tak. Bread Station. <laughs>
Automat na chleb.
Wow. I kupujecie sobie chlebek. Jak wam zabraknie. No takiego cuda to jeszcze nie widziałam. Aleks nawiguje i chyba dobrze.
Ja mówię, że w lewo, nie w prawo.
Marina. Naprawdę?
Tak.
Gdzie to tak, tak.
No dobra.
To jest pies, a nie Jezus. To pies, a nie Jezus.
Ale się przestraszyłam.
Jak krzyczysz, że widzisz Jezusa, to myślisz, że on gdzieś w górze jest, a nie na dole.
Jejku. Przestraszyłam się. <laughs>
A patrz, jaki ładny był.
Pięknie. Ale na wszystkich tak. <laughs> Na wszystkich szczeka.
Zobacz.
Jakie tam dzwony na górze.
To taki kościółek.
Mhm.
No już się morze wyłania.
Co to? Rośnie?
To coś nowego.
Nie wiem. Jakieś takie owo...
Też nie wiem co to.
Granaty!
Myślisz? To nie.
Nie wiem, takie ogonki mają.
No mają, ale coś to inaczej wygląda. Ale może granaty, nie wiem. Nie będę się sprzeczał, bo nie wiem.
Wydaje mi się, że granaty, ale może się mylę.
Może to pigwa, ale nie jestem pewien.
Tutaj z bliska jest.
Komary gryzą.
Zobaczmy tu. Proszę. Mi nic nie gryzie.
My jesteśmy, po, my jesteśmy popsikani lawendą.
Czyli młodą masz krew.
Tutaj macie link do tego odcinka.
Tak! Ja i Aleks jesteśmy wysmarowani lawendą.
Widzicie?
Ciekawe, czy będą uciekać.
I tylko młodzi się smarują lawendą, a ci starsi muszą cierpieć.
Przecież poszedłeś sobie na zewnątrz. Jacy starsi? Przecież ja też się posmarowałam.
Bo rzekomo starszych, rzekomo starszych nie gryzą.
No ja się nie posmarowałem.
No ale przecież <laughs> smarowaliśmy się w kuchni.
Ty to już jesteś starszy, to jest.
I zobaczymy, czy działa. Czy nie będą nas gryzły.
No to ja ci już powiem, że już działa.
Tak? U ciebie gryzą.
Tak, bo, bo mnie gryzą.
<laughs> Lawenda od pana z Rowiń. Zobaczymy, jak głowa będzie bolała, czy działa.
Film zalinkowany.
I dotarliśmy do mariny. Pić chcesz? Pić, Damax. Dba o pieska. Bardzo miło z twojej strony. Przechodzimy obok ośrodka. Na górze restauracja The One. No podejdziemy, zobaczymy, jaki widok. Czy można dalej iść plażą? Właśnie. Czy jest w ogóle tutaj plaża? Pytanie za sto punktów. Jest.
Jest.
Mhm. Widzicie, to jest cały ośrodek takich domków. Konzum jest. Tu jest recepcja. Meleksy jeżdżą i was wożą. Proszę. Arena One. dziewięćdziesiąt dziewięć glamping. Mhm. Aha, to nie camping, tylko glamping się nazywa. No, ciekawie. Tutaj rowery się wypożycza.
A meleksy pewnie wożą na kolację.
Tak, jeżeli daleko ktoś ma, to sobie pewnie dzwoni po Meleksa.
No to daleko widać jest.
Mhm, to jest ogromne. Adria, znana firma.
A to te namioty. To widziałem, są takie namioty właśnie do wynajęcia.
Tak, tak. Takie, dlatego, dlatego glamping.
I to się ma przy samym tym, przy samym morzu.
Hamaki mają. Przy samym morzu, widzicie? Wejście tutaj do morza. Prysznice są. I widok ładny. I tak też można urlop spędzać. Czemu nie?
Wśród sosen. Ale przyjemnie. I te rowery, można pewnie w cenie są takie rowery. Bo tam full było tych rowerów.
No faktycznie, no.
Mhm.
Pisze tam
Glamping. Ciekawe, jak takie wakacje się spędza. Chociaż tam pan idzie i ziewa, to nie wiem.
hamaki.
Mhm. Ciekawie, ciekawie. Podejrzewam, że to jest klimatyzowane oczywiście. Wewnątrz. I dosyć spore. No jest takie maleńkie. Pewnie tutaj te miejscówki bliżej morza są o wiele droższe. Tutaj takie.
Tu w wigwamy. Można poczuć się Indianem, Indianinem.
Ale fajnie.
No przyjemnie, tak spokojnie.
Inaczej. Z ciekawości sprawdzę, ile...
Tylko cztery osoby. A to może w środku się można bawić, wiesz?
Chyba tak, bo tam jest dla nastolatków, a tu dla kids.
Dla... Tak, i to dla dzieci są w środku zabawy i że tylko cztery osoby mogą się w środku bawić.
Chyba tak.
A,
Ciekawe, czy można zajrzeć. Może zejdziemy tutaj.
zamknięte.
Tak?
Mhm. Do piętnastej jest otwarte, od dziesiątej do piętnastej. A tu jest jakaś arena na przedstawienie. A tu sanitariaty.
Tutaj takie z baldachimem.
Poszedłbym nagrać sanitariaty. Poczułbym się jak Kamil. Ale nie jesteśmy tu zakwaterowani, to nie będę tego robił.
Tak, to inaczej, jakbyśmy byli.
Tak.
Sobie można.
Fajnie, bo każdy ma hamak.
Tutaj sklepik. Widzisz?
A faktycznie.
Beach bar. A, to jest taki beach bar, że wchodzisz chyba i już masz w cenie wszystko jakby.
O, proszę, i taki Melex. Fajny.
Ale tak chłodno tutaj jest, nie jest tak upalnie. Przyjemnie bardzo.
No można by rzec, że Melex to taki pionier aut elektrycznych. A jesteśmy, jeżeli jesteśmy przy autach elektrycznych, no to teraz Toyota wzięła się z, z Japonii, z tymi, z Chińczykami i chcą wyprzeć auta na prąd i robią auta na amoniak. To znaczy zaczynają. Ma być to pójść pełną parą. No zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Popatrz, tutaj atrakcje takie wodne.
No fajnie. Windsurfing szkoła. Szkoła
Cool, tak.
windsurfingu.
Ale fajnie, byśmy mogli dzieci wysłać.
Mhm.
Wezmę plakietkę. To może kogoś zainteresować.
Pięć razy taka długa. I coś...
To my, przepraszam, Max, to my po drugiej stronie jechaliśmy tutaj, patrzcie.
Tak, tak.
Na spodu jest ten sam mostek.
O, to fajnie dojdziemy do mostka.
Dojdziemy do mostka, ale numer, fajnie.
Tak, będziemy mogli przejść nawet.
Fajnie, bo ja chciałem bardzo do mostka. A to takie stylowe ławki zrobione z betonu.
Max mówił, że jak był w Barcelonie, to byli na podobnym kempingu, tylko zamiast takich namiotów, chociaż tutaj już są inne, takie domki, takie ulepszone, dwupiętrowe, to były kontenery, tak?
Tak.
Mhm. I mieliście większą plażę? Szerszą w sensie.
Tak, dużo większą.
Mhm.
No nie wiem, tak z pięćdziesiąt metrów może nawet. Długo.
No to sporo.
To nawet w Polsce nie jest taka, a może w Polsce będzie prawie taka szeroka.
No w Polsce w różnych miejscach jest różna szerokość tych plaż.
Wiem.
Figi rosną. Jak tutaj przyjedziecie w sierpniu i albo we wrześniu, to na pewno będziecie mogli sobie pokosztować.
A tu nawet boisko jest. A chodź za tutaj jakaś dróżka jest, chodź zobaczymy, co tu jest.
Dobra, idziemy.
A to taki spacerniak chyba.
A myślałam, że do morza.
No tak myślałem, że to dojdzie do morza, bo tam tak na dziko ktoś wydeptał.
Mhm. A to po prostu taki skwerek.
Ale wszędzie tutaj w tej roślinności są szlauchy z dziurami i na pewno są tak podlewane.
Tak, tak. No to jednak sucho jest. A w tym roku to w ogóle już będzie szok. Oby pożarów nie było w Chorwacji.
A to taki skwerek był po prostu, by się z psem przespacerować.
Bo my chcemy jeszcze pojechać. <laughs> Także o, idziemy na ten most.
Yeah! Aż mi smycz wypadła z wrażenia normalnie.
<laughs> Jejku! Piotrek! <laughs> Tak się podekscytowałeś.
Tak, podjarałem się po całości normalnie.
Jakbyś zobaczył jakąś mega piękną kobietę normalnie.
Czyli ciebie.
<laughs>
Jakbym ciebie zobaczył.
No, wracając do tematu, to chcielibyśmy jeszcze pojechać do Chorwacji w tym roku, więc sami wiecie. A poza tym nasi widzowie, co niektórzy jadą w lipcu, w sierpniu i we wrześniu, także oby nam wszystko sprzyjało. Ale świetny ten mostek.
Super.
Tylko wiesz, ja się trochę boję, bo jest taki wąski.
Przestań się bać. Ty pływasz jak ryba, także... O ciebie to się najmniej akurat denerwuję.
Ale wymyślili, żeby przejść na drugą stronę. No, zobaczycie, jaki on jest wąski. Idziemy na mostek.
A nawet szeroki jest. Myślałam, że jest węższy. Na jedną osobę.
A tu płyciutko.
Oddzielili całą zatokę.
Płyciutko.
To tu po kolana jest dosłownie.
Myślałem, że tu będzie spad.
Także macie teraz taki wirtualny spacer z nami. Także nie musicie się obawiać, bo głęboko tutaj nie jest. Także widzę trochę gdzieniegdzie jakichś śmieci nawrzucanych. Ludzie ryby łowią, to czyli ryba tutaj bierze. I będzie piękny zachód słońca. Tutaj jest po lewej taka trolka i jakaś skocznia. To nie wiem, czy oni wyskakiwali, czy nie. Pewnie to dopiero się zacznie, jak się zrobi sezon. O, wpadniemy jak nic. O, uwaga na psa, piesa. O, ziomek wpadnie. Ja.
Ale by było.
Mistrzostwo. Gaz, do dechy. O, teraz dwa będą. To lepiej stańcie przy słupku. Dobra, nagrywam. No. A, nie udało się. Uwaga.
O kurczę, jeszcze na rękę pies wpadł.
Wpadnie, nie wpadnie. Damy radę? Prawie. Jest, udało się.
Wow!
Co za precyzja. Chyba pan by się zdenerwował, jakbym się lekko odchylił w tym momencie. Ale już dochodzimy do końca, także spokojnie. Patrzcie, będziemy mieć piękny zachód słońca. Zobacz, jaka muszla tam leży.
Siatki nie ma. To widzę, to jest duża muszelka.
Ale czad.
A patrz, z drugiej strony co leży.
Co leży?
Co leży?
Koło!
Około! I małże na kole. I ryba.
Następna muszla tam. Taka duża.
Wiem, ten spacer długo trwa, ale liczymy na to, że ktoś wpadnie.
Uważaj z nią, żeby ona nie wpadła.
Może, może pani wpadnie.
Okay.
Halo!
Danke, hallo.
Halo!
Bitte!
Hallo, bitte.
Danke, danke. Kann so.
Wir haben gedacht, das nicht funktioniert.
Super, danke.
Bitte schön. Także udało się, pani przeszła. A niewiele brakowało. Kupujemy elektryki, nie?
Można było pojeździć więcej, zobaczyć.
To coś dla nas, nie? Też tak myślę. Ale patrzcie, to przepływa z jednej strony na drugą.
Tak?
Tak, te kamienie po prostu są tak poukładane, że to cały czas ma przepływ.
Mhm. Celowo tak jest zrobione.
To czyli jest to taki ala most. Tutaj muszli to byście nazbierali.
Bardzo dużo. Siatka by się przydała.
Jakby, jakby dzieci tu wpuścić, to by wyzbierały to wszystko.
No już zbliżamy się ku końcowi. Mam nadzieję, żeśmy was nie zanudzili, że takie opowieści się wam podobają. Wracając do Istrii, no to jest naprawdę tutaj pięknie. Nawet się nie spodziewałem tego. Cudowne miejsce i na pewno byśmy chcieli jeszcze nie raz tutaj powrócić. O, kolejna muszla taka większa, widzisz tam przyczepiona taka.
Gdzie? Aha, widzę. Fajne.
Czytam Poland i już myślałem jak w Makarskiej, tam też pisze, że Polska dwa tysiące dwanaście Opole. I tak samo myślałem, że tutaj napisali, ale to nie Poland, tylko Roland. Także pomyliłem się, dwa tysiące dziesięć. O, i jadą na motocyklu. No i tutaj patrzcie, ogromna mewa. Żeby było wiadomo, że tu mewy latają. No i zbliżamy się do końca naszej wirtualnej wycieczki. Na pewno to będzie taki jedny odcineczek, żeby was nie przynudzić. Ci, co będą chcieli obejrzeć, to obejrzą. Ci, co nie będą chcieli, to nie obejrzą.
Ale ostatnio pan oglądał naszą drogę z Żywogośćce do Igrany, albo odwrotnie. Z Igrany do Żywogośćce. Z Żywogośćce do Igrany.
Tak.
Jak jechaliśmy polną drogą, taką samochodem i pisał, że tam jest knajpka w dole, że dach żel, bo to żel betonowy, żebym dobrze powiedziała, w dole i tam jest knajpka i plaża na turystów.
Tak, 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 tak. Hm.
<laughs> I że warto zobaczyć, także...
A przejeżdżaliśmy, ja pamiętam tą, ten dach, że ten to nowy, ten
Ale dlaczego o tym mówię? Że nam się wydaje, że was to nudzi, ale jednak po takim czasie, bo prawie rok minął, ktoś ogląda, bo to ostatnio parę dni temu było, ktoś ogląda odcinek z takiego, taki wydawałoby się nudny, że jechaliśmy tylko samochodem w sumie i to taka nasza wycieczka, a jednak jest zainteresowanie i lubicie też takie vlogi takiego typu, więc nagrywamy też takie.
wycieczki. Tak.
Leci samolot. Właśnie ciekawe, ile kosztuje i czy cztery osoby mogą lecieć. Fajnie było.
Mam nadzieję, że to docenicie, zalajkujecie, napiszecie komentarz.
I będziecie z nami. <laughs>
Dokładnie. Pięknie tutaj.
Tak, cudownie.
Można spacerować. Jadą, nagrywają, zobaczę, czy wpadną chłopaki.
Trzymaj się.
Trzymaj się. O, nie wpadli. <laughs>
Thank you.
You're welcome. Nie wpadli panowie. Takie na nagranie czekam dla was, żebyście mieli, jak coś wpada do wody. A tu nic. No co zrobić? Pewnie myślicie sobie, że jak taki mądry jestem, to sam powinien wpaść. Ja bym z przyjemnością wpadł, ale no nie wiem, czy ktoś to będzie oglądał. Jak tutaj się przelewa, to normalnie wręcz pod, pod ciśnieniem. To dorada, to byśmy mieli ten, to by nam starczyło, to taka jak dzisiaj żeśmy jedli.
Dorada! Taką, tak, jedliśmy.
Pamiętasz pana z harpunem?
To była dorada.
To jakbyśmy rzucili, to pewnie byśmy złapali. Naprawdę harpunem rzucał w, w rybę.
No, ale nie trafił, uciekła.
Nie trafił i się zdenerwował na nas.
Nie wiem, czy się zdenerwował.
Wyglądał. Patrzcie, jakie fajne ryby złapali. Da się? Da się.
Patrz, następną chyba ma. Uciekła.
Komary żną.
I jesteśmy na drugiej stronie. Pięknie.
Poszlibyśmy do restauracji, ale tak komary gryzą, że nie da się wytrzymać.
No, komary gryzą. Trzeba się smarować.
To zmykamy stąd.
<laughs>
Tutaj po prawej macie taki zestaw do ćwiczeń, także możecie poprawić formę.
Siłownia.
A po lewej można pograć w piłkę, w kosza. Także jak będziecie mieć naszą miejscówkę, to śmiało możecie tutaj dawać w dym i będziecie mogli zażyć trochę sportu.
Okolica przyjemna, tylko te komary tam były nieprzyjemne.
No właśnie, to tak myśmy tak nigdy nie mieli miejscówek z komarami, nie?
No, nie wiem czemu tak. Dobry dan.
Dobro večer.
Proszę, ile tu winogrona.
Zdenerwowany pies.
Ostar pas.
Nie, to że pa parzy.
Pas to pies.
A.
A pazi to uwaga.
Nie, myślałem, że ten, że to parzy.
Dobrze!
To gorąco.
Ostrożnie chyba. Ostrożnie albo uwaga, coś w tym stylu. Palmy.
A dlaczego ta palma jest sucha?
Zaraz zobaczymy.
Ale tu, dlaczego?
Tutaj popatrz. Dlaczego ta palma jest sucha?
Przy murku stoi.
No właśnie.
Dokładnie. To już mamy ogarnięte.
Złoty apartament.
Patrz, a tu Citroen A X. A, na pompowanym zawieszeniu. Zawieszenie opuszczone. No, ktoś sobie zapodał. Fajny.
<laughs>
Ja ciuwam, oduwuję.
Ja ciuwam.
Ja ciuwam, ja też ciuwam.
<laughs> Fajnie to brzmi. Ten pan już biegł.
Tak.
Czyli ma kondycję niezłą. Tak idziemy i wypatrzyliśmy fajny dom z basenem i spójrzcie. Przy samej wodzie. Morze widać. Hm. Przy samym morzu. Cia, chcesz z nami jechać? Z Nukusiem się będziesz bawić. Ale jesteś piękny kociak. <laughs> Śliczny. Śliczny. Gdzie braciszek? Próbuję wskoczyć.
Świetne są. No teraz trochę na ogrodzie pobędziemy. I chciałam powiedzieć, że basen się uruchamia około dwudziestej pierwszej dziesięć i tak świeci do dwudziestej trzeciej. Max ratuje zwierzątka. O!
O.
<laughs> Akurat nagrywałam. Zgasło. Koniec imprezy.
Mogę ci zrobić światło.
<laughs>
O, dzięki!
Funkcjonuje?
Bawić się chcę. Wow! <laughs> Ktoś zaraz spadnie. <laughs> Jak? Już?
Chyba powoli. W porządku dużo jest.
Prawie pełnia jest dzisiaj. Wow!
O! Popił coś.
Nie idę tam, bo tam mogą być komary.
Dawaj, Luka, dawaj!
Dawaj go! Na skróty!
Dawaj! Biegaj! Dawaj, dawaj!
Szybko, szybko! Max uwielbia w nocy się kąpać. <laughs>
Dawaj, dawaj! O!
Ciekawa jak woda. Ile ma stopni?
dwadzieścia osiem.
Wow! No to będzie ci ciepło.
Kochana, tak.
Szkoda, że światło już zgasło. Tak, godzinkę dłużej powinno być dla nas.
Mhm.
Co się stało?
<laughs>
Kukurydza została.
Gadaliśmy o tym wcześniej, to na pewno zapomniałem.
I są robaki?
Mrówki zjadły?
Ciepło jeszcze?
O, chyba ci się spaliła. Popcorn! Prawie że.
Wyschła.
<laughs> Słuchaj.
Sucha. Za długo.
A bo to gorące było.
Mhm. Dwudziesta trzecia z minutami. I Max się kąpie w basenie. Max przed chwilą mówi, mama, zrobisz video? A ja mówię, dobra. No i Max wyskoczył z basenu. Zresztą pokażę wam. Jestem pod wrażeniem. Brawo.